Bardzo proszę o odczytanie już projektu uchwały.
Uchwała numer osiem przez sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Widuchowa z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uzupełnienia składu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Podstawa prawna i uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Uzupełnia się skład Komisji Skarg, Wniosków i Petycji powołanej uchwałą numer pięć przez trzydzieści cztery przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Widuchowa z dnia piętnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji o radną Marię Łucję Markowicz. Ustęp drugi. W uchwale numer pięć przez trzydzieści cztery przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Widuchowa z dnia piętnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w paragrafie pierwszym dodaje się punkt piąty, który otrzymuje brzmienie pięć. Maria Łucja Markowicz. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję, panie sekretarzu. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Proszę państwa radnych o oddanie głosu za, przeciw, wstrzymuję się.
Już jest
Pani Ewo, bardzo proszę o odczytanie wyniku głosowania.
Uprawnionych do głosowania jedenastu radnych, głosów za jedenaście, głosów przeciw zero, wstrzymujący się również zero.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przystępujemy do kolejnego punktu projekt, kolejnego punktu porządku obrad, punktu yy, dwunastego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na pełniącego obowiązki dyrektora Szkoły Podstawowej w Krzywinie, druk numer sześć. Bardzo proszę pana sekretarza o przedstawienie projektu uchwały.
Bardzo proszę. Uchwała numer osiem przez sześćdziesiąt dwa przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Widuchowa z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na pełniącego obowiązki dyrektora Szkoły Podstawowej w Krzywinie. Podstawa prawna i uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Po zbadaniu skargi złożonej w dniu dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku na działalność pełniącego obowiązki dyrektora Szkoły Podstawowej w Krzywinie w przedmiocie zaniedbania polegającego na nieodpowiednim przygotowaniu dokumentów dla absolwentów szkoły w roku szkolnym dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, to jest niezgodnie z paragrafem dwudziestym trzecim ustęp drugi i trzeci rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej z dnia dwudziestego dwadzieścia dziewięć przez trzy celem przeprowadzenia postępowania wyjaśniającego.
Na posiedzeniu w dniu piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku Komisja Skarg, Wniosków i Petycji w składzie Kamila Grzybowska, Grzegorz Gunia, Bogusława Sielak i Anna Zawadzka zapoznała się z treścią skargi i rozporządzeniem Ministra Edukacji Narodowej z dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie świadectw, dyplomów państwowych i innych druków szkolnych, zwanym dalej rozporządzeniem. Komisja wysłuchała również zaproszonego na posiedzenie pełniącego obowiązki dyrektora Szkoły Podstawowej w Krzywinie, który odniósł się do stawianych zarzutów oraz odpowiadał na pytania członków komisji. Przewodnicząca komisji zaprosiła również skarżącą, jednakże skarżąca nie przybyła, to szczegółowo określają sposób sporządzenia kopii dokumentów, w tym treść adnotacji, rodzaj pieczęci, których odcisk należy o wydanie kopii świadectwa ukończenia szkoły podstawowej i zaświadczenia o szczegółowych wynikach egzaminu ósmoklasisty, ponieważ było to niezbędne dla celów rekrutacji. Wszyscy rodzice, którzy zwrócili się o wydanie kopii, otrzymali je w dniu dziewiętnastego czerwca w ilości, o którą wnioskowali. Kopie dokumentów sporządzone zostały zgodnie z przepisem paragrafu dwudziestego trzeciego ustęp trzeci rozporządzenia. Pełniący obowiązki dyrektora Szkoły Podstawowej w Krzywinie oświadczył, że na siedemnastu absolwentów tylko część, około połowa, zgłosiła taką potrzebę. Pozostali absolwenci, którzy podczas rekrutacji złożyli wnioski o przyjęcie tylko do jednej szkoły ponadpodstawowej, nie wnioskowali o wydanie kopii świadectwa ukończenia szkoły podstawowej i zaświadczenia o szczegółowych wynikach egzaminu ósmoklasisty. Po przeprowadzeniu postępowania wyjaśniającego Komisja Skarg, Wniosków i Petycji nie stwierdziła naruszenia przez pełniącego obowiązki dyrektora Szkoły Podstawowej w Krzywinie przepisów rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej z dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące osiemnastego za bezzasadną. Zgodnie z przepisem artykułu dwieście trzydzieści dziewięć Kodeksu Postępowania Administracyjnego, w przypadku gdy skarga w wyniku jej rozpatrzenia została uznana za bezzasadną i jej bezzasadność bez zawiadamiania skarżącego. Dziękuję.
Dziękuję, panie sekretarzu.